Hej, cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Bloons Tower Defense 5 i słuchajcie, mamy podwojone pieniądze na 3 dni. Jak zauważyliście, zapewne jest to kolejny odcinek w dniu dzisiejszym. Słuchajcie, tak popatrzyłem na oceny, które zostawiliście pod odcinkiem, który właśnie wrzuciłem dzisiaj o 10 rano. Jest tam ponad 240 łapek, za co wam bardzo dziękuję. No i stwierdziłem, że w ramach podziękowania nagram dla was kolejny odcinek. Także słuchajcie, co sobie dzisiaj zrobimy? Co sobie dzisiaj zrobimy? Zajmiemy się jakąś mapką z poziomu expert. Mapką z poziomu expert na poziomie impoppable, nie? Bo patrzcie, jest 4800 golda za przejście mapki na poziomie impoppable w tym momencie, jak mam ten double, jak wiecie, jak mam te podwojone dolarki, to dostaję aż 4800 dolarków za przejście impoppable właśnie z poziomu expert, także to jest naprawdę, naprawdę sporo. No trzy takie mapki mamy prawie 15 tysięcy golda, więc no myślę, że no przez te 3 dni trzeba się tutaj postarać. Zagram na fast tracku. Powiem wam, już raz próbowałem to nagrać, ten odcinek. Grałem tę samą mapkę. Przegrałem, ale nie wrzuciłem go. Okej, zacznijmy może tak, bo ostatnim razem się pomyliłem. Zacznijmy od tego domku, bo on będzie powodował, że będą tańsze upgrade'y. Nie wrzuciłem, jakby przestałem to, wyłączyłem nagrywanie nie dlatego, że przegrałem, tylko strasznie się zamotałem. A wiecie, dlaczego się zamotałem? Zaraz się znowu zamotam. Ponieważ zacząłem opowiadać o chronologii tych odcinków. Nie wiem, czy to w sumie dobre słowo. W każdym razie, bo ogólnie to jest tak, jak widzicie, to jest drugi odcinek w dniu dzisiejszym. Tak? Dla was to jest drugi odcinek 26 lipca, drugi odcinek. Ale ten odcinek, który wrzuciłem dzisiaj rano o godzinie 10, nagrywałem, słuchajcie, wczoraj i jakby dla mnie to jest pierwszy odcinek dzisiaj, a dla was drugi odcinek dzisiaj. Dla mnie to jest pierwszy odcinek, który nagrywam, dla was drugi, który wrzucam. Więc no, strasznie się zamotałem i już tak tam zacząłem mieszać na tamtym właśnie materiale, który dla was nagrywałem chwilkę temu, że stwierdziłem, że nie no, wyrzucę to i zaczniemy jeszcze raz. Także no, już dość mówienia o tym, kiedy co nagrywałem, zajmijmy się grą. Słuchajcie, kupię sobie tutaj tego farmera. Wydaje mi się, że przyda mi się to, że on będzie cofał te baloniki. Będę musiał tutaj bardzo uważać na rundę 46, w której chyba leci pierwszy sterowiec, jeśli się nie mylę. Ogólnie to czekajcie, bo może być mi ciężko w tym momencie. Ulepszymy im zasięg. Nawet nie chodzi o sam zasięg, a o to, żeby widziały, żeby mogły być kamo pancerz, tak? Wiecie, bo żeby widziały w ogóle kamo. No, tak jak widzicie, tutaj jest no dość ciężko. Sporą robotę robi ten farmer i naprawdę przyznam się wam szczerze, że on na tej mapce mi autentycznie pomaga, bo częściej mi przeszkadza ten farmer na poziomie pro. To jeśli mam być 4, częściej mi przeszkadza, a tutaj autentycznie pomaga, także super sprawa.
Słuchajcie, ja już tu powoli będę stał wciągarkę, powoli będę już stał wciągarkę pod sterowce. Dlaczego jestem tak wyczulony? Ponieważ jak poprzednio próbowałem właśnie nagrać dla was ten materiał, no to przegrałem w rundzie 46. Przegrałem właśnie w rundzie, w której poleciał sterowiec, ponieważ no brakowało mi jakby odpowiedniej obrony, tak? Także już wydaje mi się, że wiecie, już jestem troszeczkę wyczulony na tym punkcie i będę starał się już to opanować, ponieważ pokonał mnie zwykły Moab i trochę mi smutno z tego powodu. Oczywiście gramy na fast tracku, nie wiem, czy o tym już mówiłem. Jeśli nie wiecie, o co chodzi z tym fast trackiem, to zachęcam was do obejrzenia odcinka, który wleciał właśnie dzisiaj rano, czyli do poprzedniego odcinka po prostu. Tam macie, wiecie, tam szczegółowo mniej więcej, znaczy szczegółowo, cały po prostu tamten materiał jest poświęcony właśnie temu fast trackowi, także jeśli nie wiecie, o co chodzi, to was tam odsyłam. Okej, mamy trzy farmy, to całkiem spoko, ale ten defense pozostaje wiele do życzenia. Brakuje mi tutaj, pozostawia wiele do życzenia, o, w taki sposób powinienem powiedzieć. Brakuje mi tutaj czegoś, co stunuje. Wziąłbym sobie tutaj tę małpkę z shurikenem i ulepszył ją na to ulepszenie za 2970. To wydaje mi się dość rozsądne. Okej, no w miarę spoko to wygląda w tym momencie. W tym momencie wygląda to w miarę spoko, musicie przyznać. 32. runda. Jesteśmy czujni, jesteśmy czujni. Trzeba naprawdę być bardzo uważnym, no bo impoppable, słuchajcie, na mapie Expert to mimo wszystko, co jak co, ale to już nie jest taka, wiecie, to już nie jest zabawa. <laughs> Trzeba być po prostu czujnym, bo łatwo tu przegrać i no, nawet z double cash modem, jeżeli zaczynacie, jeżeli gracie na fast tracku, to łatwo tu przegrać. Może gdybym nie grał na tym fast tracku, czyli nie zaczynałbym od tej rundy 26, tylko od zera, to by mi było łatwiej. To by mi było na pewno łatwiej, wybaczcie, po prostu banan mi się odbił. <laughs> W każdym razie to by mi na pewno było dużo łatwiej, ponieważ no już, wiecie, do tej rundy w tym momencie miałbym już tutaj na pewno jakąś super małpkę, no i fabrykę, tak? No ale jako że gram, wiecie, coś kosztem czegoś, tak? Szybciej mogę zakończyć daną, powiedzmy rundę, w sensie szybciej mogę zakończyć dany tryb, tak? No bo zaczynając od 26 rundy, no to siłą rzeczy krócej mi zajmie po prostu przejście całej mapki, szybciej mogę skończyć całą mapkę, no ale za to jest trudniej, tak? Jest trudniej. Wydaje mi się, że metodą na ten sterowiec może być fan club, wiecie, mam takie wrażenie, że mógłby on tu być dość dobrą metodą, no ale to sobie jeszcze w swoim czasie ogarniemy. Wydaje mi się, że fajnie byłoby postawić pierwszą fabrykę. Fajnie byłoby postawić pierwszą fabrykę, no i już coś myśleć o tym defensie. Mam trochę tych dart małpek, 4 dart małpki, no nie jest to jakoś na razie bardzo dużo, no ale zawsze coś, zawsze coś, no.
Na fanklubie to zawsze 4 super małpki, nie? Ogólnie wiem, że bardzo świeci słońce, ale słuchajcie, ja naprawdę mam prawie całkowicie zasłonięte rolety, nie? Znaczy rolety, bardziej mam takie zasłony, o zasłony. Bardziej mam zasłony niż rolety, a ono i tak, no tak jak widzicie, no tak całkiem, całkiem mocno daje czadu, no ale już niedługo myślę, że zainwestuję w jakieś takie, wiecie, oświetlenie, w jakieś softboxy, to już w ogóle będę całkowicie zasłaniał, tak? Bo teraz chcę trochę światła wpuścić, bo jednak, no też wiecie, bez sensu, żebym to zasłaniał i zaraz potem, jak to się mówi? I zapalał wszystkie światła w domu. No jak tak mocno świeci słońce, no to by była głupota i to się finansowo nie opłaca i w ogóle, no to trochę to głupie, nie? <laughs> Dlatego tak robić nie będę. Dobra, mamy dart małpkę kolejną, no i ten fanklub. Ten fanklub byłby tu, myślę, dobrym pomysłem. Ewentualnie jakaś super małpka, coś co stunuje, coś co cofa, albo może coś z globalnym zasięgiem. Może statki, nie? Statki są dość tanie, a mam naprawdę przyzwoity zasięg, no i te rakiety ich, które pomogą mi na pewno które na pewno mi pomogą na sterowiec, więc polećmy sobie w taki sposób. Kupmy 3 statki z tym globalnym zasięgiem, znaczy z globalnym zasięgiem. To jest, jak ktoś mi już napisał, to drugie ulepszenie tutaj, drugie ulepszenie po lewej stronie powoduje, że te statki mają zasięg innych wież. Także dziękuję za tą radę, bo tego również nie wiedziałem. Dobra, czekajcie, kupmy sobie fan klub i wydaje mi się, że właśnie w taki sposób poradzę sobie na ten sterowiec, który tu ewentualnie miałby wylecieć. To po prostu poratujemy się fanklubem, nie? Poratujemy się fanklubem. Tutaj dam jakiegoś maga, który by cofał ewentualnie. No i dobra, możemy kupić również tego skilla za 3000. No teraz jestem zdecydowanie dużo bardziej przygotowany niż byłem poprzednio na ten sterowiec, bo poprzednio mówię, jak dla was nagrywałem, to fajnie, miałem tutaj 3 fabryki postawione chyba, no wszystko fajnie, ale co z tego, jak nie byłem w stanie się bronić, tak? Co z tego, jak nie byłem w stanie się bronić? Jejku, masakrycznie huczy tak jakoś. Liczę, że wy tego nie słyszycie, ale jakoś tak coś huczy strasznie na zewnątrz. No, jakby jechali jakąś ciężarówką, kurde. No liczę, że tego nie słyszycie. O, i teraz słońce zaszło, super, teraz mnie w ogóle nie widać. Teraz zapalę lampkę, a co? Teraz już zapalę lampkę, zaraz znowu wyjdzie na pewno słoneczko. Dobra, słuchajcie, 46 runda, znaczy 45, w 46 leci nasz Moab. No tutaj <laughs> ta wciągarka nam to wygrała, jeśli mam być szczery. Także spoko. Mamy sporo golda, ulepszymy domek. Ulepszymy domek, on się tu przyda, bo jest w stanie atakować jakby każdy front, więc to na pewno jest super sprawa. Przynajmniej z mojego punktu widzenia jak najbardziej jest to elegancka sprawa. No i co, dostawiłbym jeszcze po raz kolejny takie statki.
A w ogóle to najpierw to kupię sobie kolejną fabrykę. Dobra, 3 fabryki, spoko. Teraz skupię się bardzo na obronie. Po raz kolejny zostawię sobie tyle takich statków, ile ich tu w sumie wejdzie, z rakietami, żeby właśnie ratować się przed tymi Moabami. Okej, no tutaj mam dość mocny ten środek, chociaż w sumie tak naprawdę, czy ja wiem, to jest tylko mag, który cofa, coś, co stunuje i same dart małpki. No niby mam ten domek do dart małpek, przez co one są dość dobre, ale mimo wszystko, no nie ukrywajmy się, tyłka to to nie urywa, nie? Tyłka to to nie urywa. No dobra, mamy jednego Moaba, został bardzo ładnie wciągnięty. Wydaje mi się, że mógłbym zamontować tutaj jeszcze jedną wciągarkę, tylko już nie pod Moaby, tylko słuchajcie, pod baloniki. Ogólnie ona ma dość niski, na tych skillach ma dość niski cooldown, że tak to ujmę. Patrzcie, ja już mogę tego użyć po raz kolejny, nie? Więc to jest taki dość niski ten cooldown tutaj ma, więc super z mojego punktu widzenia. W ogóle to czekajcie, bo mam bardzo dużo hajsu, a totalnie nic z tym nie robię. Pora na śmigłowiec, słuchajcie, pora na śmigłowiec. Pursuit damy, będzie latał jak powalony przez całą mapę. Niech lata, niech lata, dlaczego nie? <laughs> Niech sobie leci, pyk, mortara. Mortara, słuchajcie, chciałbym ustawić tutaj na środek z tym ulepszeniem, które pozwala mi, które no robi taki wielki, naprawdę wielki wybuch. Dobra, radzimy sobie z Moabami już raczej bez problemu. No te takie niebieskie Moaby raczej nie będą stanowiły dla nas właśnie absolutnie żadnego problemu, jak już mamy ten śmigłowiec, bo ten śmigłowiec no super sobie na nie radzi, co tu dużo mówić. Gorzej jak przylecą jakieś czerwone, ale to wydaje mi się, że już dwa śmigłowce te to również sobie całkiem spoko poradzą. Tak jak widzicie, no one momentalnie ogarniają, jak jakiś Moab wylatuje, więc tutaj nie ma w tej kwestii problemu. Zbuduję, co wy na to, jak najwięcej śmigłowców postawię. <laughs> Wprawdzie to taki, wiecie, mocno będzie, taka mocna, wiecie, mocno epilepsyjny <laughs> ten ekran w tym momencie będzie, bo one będą latały po całej mapce. Czy w ogóle jest takie słowo epilepsyjny? Bo epilepsja to wiem, to jest, wiecie, ta choroba chyba jak, wiecie, jak, nie wiem, czy ludzie, jak są jakieś filmy, gdzie szybko migają światła, to zawsze jest, że ostrzeżenie dla ludzi z epilepsją, więc oni może mdleją, nie wiem w sumie jakie są objawy epilepsji. <clears throat> Nie mam pojęcia, masakra, w ogóle coś mi zaschło w gardle. 6 śmigłowców, słuchajcie, 6 śmigłowców to coś, co wydaje mi się w stanie nawet porobić ten ostatni tutaj poziom na impoppable. No ale nie chcę rzucać słów na wiatr, więc raczej będę ostrożny w tej kwestii i no już nie zostawię, że tak ujmę, steru w grze, tylko <laughs> będę dalej mimo wszystko ostrożny. Dobra, postawię sobie maga pod ogień pod każdym z wyjść, bo dlaczego nie, dlaczego nie?
Okej, tu mogę cię również postawić, super. Zawsze to wiecie, jakiś taki fajny efekt, tak? Każde wyjście będzie obijane już na samym początku przez maga, więc to super sprawa na pewno. No i teraz słoneczko zaczęło świecić i już widzicie, widescreen znowu. W ogóle ten widescreen za mną tak mi się podoba. <laughs> To jest masakra jakaś, nie? Taka naturalną metodą otrzymany. Naturalną metodą otrzymany, ale naprawdę, naprawdę fajnie wygląda. Dobra. No już teraz to już za mocno chyba na lampkę. Okej, bo leci czerwony, poleciał czerwony, a ja wiecie, ja się zajmuję lampkami, a tu lecą czerwone sterowce. Samolot by się przydał na pewno. Spektra na pewno, powiedzmy z dwie spektry. Z dwie spektry. Tutaj powinny rozwiązać nam też problem tych wylatujących Moabów. Okej, dwie spektry to nam co na pewno pomoże. O, nawet fanklub przez przypadek tam kupiłem. Snajperzy, no snajperzy obowiązkowo, słuchajcie, ci od zatrzymywania sterowców to definitywnie najlepszy deal tutaj z możliwych, serio, no oni są naprawdę mega mocni na impoppable. Zwłaszcza tak jak mówię, no nie chcę się tutaj zbytnio bawić, po prostu wiem, że snajperzy to pewny sposób, a nie chcę się tutaj bawić w eksperymenty, bo gramy jednak mapkę z poziomu ekspert i no wiecie, no niekoniecznie tutaj są już aż tak żarty, po prostu głupio stracić ten czas, nie? Poświęciłem już w tym momencie 13 minut na rozgrywkę, no i głupio stracić po prostu, tak? Głupio stracić ten czas, który już tu zainwestowałem w rozgrywkę, więc jak już wiecie, jak już jakiś czas, powiedzmy, jakiś czas mi ta gra pochłonęła, no to chciałbym ją chociaż, wiecie, chciałbym coś z niej mieć, tak? A dokładniej, co dokładnie chciałbym z niej mieć? Te 4800 dolarków. <laughs> 4800 dolarków, to na pewno byłoby spoko. No mówię, to są mega, mega kwoty, to ja na pewno będę chciał w ogóle przejść chyba wszystkie te mapki z poziomu ekspert, w sensie na impoppable, bo no to są naprawdę mega, mega kwoty. No tak jak wam mówię, 4800 to jest wow, to jest wow i jeszcze więcej. Dobra, postawię sobie tutaj te armaty, które są całkiem spoko właśnie na Moaby. Na wszelki wypadek. Również wydaje mi się, że środek mógłbym zabezpieczyć wciągarkami, nie? Tymi wciągarkami sterowców. Wydaje mi się to na pewno dobrym pomysłem. Jeszcze na wszelki wypadek, jakby tu jakiś przemknął, żeby mógł być, wiecie, szybko unieszkodliwiony. No ale 6 śmigłowców, 2 razy samolot i jeszcze jeden samolot jest mi potrzebny, tylko tym razem ten ze skillem. Tym razem ten ze skillem. No i moi drodzy, mamy ostatnią rundę na impoppable zrobioną raczej luzem.
Po raz kolejny bez super małpki, po raz kolejny bez super małpki. Nie wiem, jakoś mi się chyba przejadła. <laughs> Jakoś mi się chyba przejadła. Okej, Glue Gunner ze skillem. Zamrażający ten. Również chciałbym tego skilla, nawet chętnie przygarnę ze dwa skille, więc tutaj również weźmy sobie. No i moi drodzy, mam masę Feniksów, dwa razy fan club. No damy radę, damy radę. Tak mi się wydaje, że damy radę. No liczę, że tutaj śmigłowce mnie nie zawiodą. W sumie, bo jakby mnie <laughs> zawiodły, trochę lipa. Trochę lipa by była. Okej, weźmy sobie może te skille. Też. Te skille też by nam się przydały, nie? Jak najbardziej, pewnie, żeby nam się przydały. Jakby się nie przydały, jak się przydadzą, nie? Dobra, co jeszcze? Co ja jeszcze bym chciał? Snajperzy, no od zatrzymywania sterowców są. O, wiem, wy i wasze skille <laughs> za 21 tysięcy to jest po prostu miazga, nie? To jest taki pewniak na tę ostatnią rundę na Impoppable, no to jest pewniak. To jest pewniak. Dobra, pobawmy się trochę skillami. Dlaczego nie? Odpalmy sobie 6 Feniksów, niech sobie latają, <laughs> niech się bawią. Bo dlaczego nie? 6 Feniksów tutaj równo daje czadu. <laughs> Już patrzcie, już mogę je odpalić ponownie, także to naprawdę całkiem szybko wszystko leci. O wiem, jeszcze ten domek chciałbym kupić. Wow, nic nie widzę. Ten domek chciałem kupić. Pyk, super sprawa. Mamy tutaj również kolejnego skilla w tym momencie, dzięki temu domkowi. No tych skilli mam troszeczkę, mimo że wam zasłania moja głowa. Kilka z nich, to jednak widzicie, że jest ich dość sporo. Mimo wszystko. Okej, słuchajcie, 84. runda, także zaraz mamy ostatnią rundę. Okej, 85. runda, słuchajcie. Spowalniamy, oczywiście to tutaj te wszystkie umiejętności, Feniksy wszystkie. No i tutaj walnijmy bombkę, no i również skille tych statków. I mamy to, impoppable, słuchajcie, 4800 golda, 7 tokenów, także słuchajcie, to jest naprawdę coś, wow, 4800 golda, to ja zaraz normalnie biorę i lecę kolejną mapkę. <laughs> Naprawdę, bo to się tak opłaca. Słuchajcie, to było na tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Jest on dość króciutki, ale jest drugi w dniu dzisiejszym, także można powiedzieć, że taki swego rodzaju bonusowy materiał. W kwestii ogłoszeń, słuchajcie, dzisiaj jeszcze o godzinie 20 chyba albo 18 wleci odcinek z Clash Royale, także jeżeli kogoś to interesuje, to zapraszam. Dziękuję za wszystkie pozytywne oceny, za subskrypcje. Liczę, że dzisiaj zbytnio wam nie przenudziłem, ponieważ zdaję sobie sprawę, że gdzieś w środku odcinka... Czekajcie chwilę. O, że gdzieś w środku odcinka jakoś tak, wiecie, ja tak mam, że zacznę o czymś mówić i się tak zamotam we własnych zdaniach, że jakby tylko ja wiem, o co chodzi. To liczę, że czegoś takiego dzisiaj nie było. Dzięki jeszcze raz za wszystkie pozytywne oceny. Tak jak widzicie, patrzę na to, no i dzięki temu, że tak fajnie przyjęliście ten odcinek o 10, macie Kolejny. Macie po prostu kolejny, bo no serio, wam się podoba, to dla mnie to nic tylko nagrywać w takim razie, skoro wam się tak podoba. Tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia. Życzę wam miłego dnia. <laughs> I smacznego, bo to gdzieś tak o porze obiadowej to gdzieś tak wrzucam. <laughs> Cześć!